Granice to klucz do zdrowych relacji. To tytuł tego rozważania. Ustawienie granic w relacjach to jeden z najważniejszych aspektów zdrowego życia. Paweł, choć był człowiekiem pełnym miłości i wyrozumiałości, wiedział, że nie każdy zasługuje na jego zaufanie. Nie wszyscy ludzie, którym wybaczamy, zmieniają się i zasługują na ponowną bliskość. Niektórzy nadal pozostają zagrożeniem. Dlatego Paweł postawił jasne granice wobec Aleksandra. Nie zachęcał do zemsty, ale do ostrożności. To bardzo ważna zasada, którą każdy powinien zastosować w swoim życiu. Wybaczenie nie oznacza, że musimy otwierać drzwi naszego serca dla tych, którzy nas zranili. Granice chronią nas przed ponownym bólem i pozwalają żyć w pokoju. Jeśli ktoś raz nas skrzywdził, mamy prawo do ostrożności i podejmowania mądrych decyzji, które ochronią nas przed dalszym cierpieniem.